ZumiWideo prezentuje.
Firmę Hand-Spol z siedzibą w Bydgoszczy klienci znają od osiemnastu lat. We wrześniu dwa tysiące siódmego roku zaczęła ona działać pod nowym kierownictwem i zmienioną nazwą Hand-Spol Horeca.
Tak, konsekwentnie jednak specjalizujemy się w wyposażaniu sklepów spożywczych i gastronomii. Do zadań podchodzimy kompleksowo, to znaczy wykonujemy projekt technologiczny, zajmujemy się dostawą, montażem, potem serwisem technicznym, zaopatrzeniem w części zamienne i materiały eksploatacyjne.
Szeroki wybór towaru oraz zaplecze techniczne umożliwia firmie Hand-Spol Horeca wyposażenie w sposób profesjonalny sklepu spożywczego, restauracji, baru, pizzerii, kawiarni, cukierni, lodziarni, kuchni czy stołówki. A wszystko po konkurencyjnych cenach.
Zapewniamy wysoki standard pracy zgodny z aktualnymi wymogami sanitarnymi i przepisami unijnymi.
Bez wątpienia atuty firmy Hand-Spol Horeca to kompleksowość i solidność oferowanych usług oraz profesjonalizm i zaangażowanie pracowników. Zachęcamy do kontaktu osobistego, telefonicznego, internetowego.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.